Cześć, nazywam się Agnieszka Kubiak. Znajdujemy się w mieszkaniu w stylu industrialnym. Na 55 metrach zaaranżowaliśmy trzy funkcjonalne pokoje. W poprzednich projektach wyróżnialiśmy tapetą jedną ze ścian w sypialni, natomiast w tym mieszkaniu położyliśmy tapetę w kuchni. Przedpokój od kuchni oddzieliłam dekoracyjną ścianą. Na etapie projektu warto potraktować jedną ze ścian jako dekoracyjną. W naszym projekcie zastosowaliśmy włoską płytkę.